Co ja mam robić?
No, pomachaj. I powiedz cześć.
Cześć!
Tu ma.
Tu Marysia i Jagoda.
Tak.
Tatusiek Marysia i Jagoda.
Tak. Cześć, witamy Was w kolejnym filmie. Dziś mamy 10 grudnia i otwieramy paczuszkę z dziesiątką i Marysi paczuszkę czekoladkę z dziesiątką. Już Marysia znalazła.
Tak?
Gdzie jest dziesiątka?
Tu.
Sama znalazłaś?
Tak też ją otworzę.
No to otwieraj. Co tam masz?
Czekoladkę, jak... Wyjdź mi! Kotu, mały Józefiaku, chodź! Siu, siu!
Uważaj, głowę nie wsadzaj. I co tam trafiłaś?
Tak.
Pokaż na rączce, połóż.
Koniczka.
Trzeba tak pokazać. Zobacz, o tu.
Tak.
Co to jest, Marysia?
Konik.
Jak robi konik?
I kaka, i kaka.
Bardzo dobrze. A może jeszcze pozytywkę byś otworzyła, co?
Nie, a wiesz tego.
A musisz zjeść. Dobra, przesunie mama trochę tu. To ja otworzę pozytywkę, mogę? Czy ty poczekasz na ciebie? Uważaj na świeczkę. No, nie tak, do góry. Uważaj na świeczkę. O, dziś mamy taką pozytywkę z domkiem. Już zjadłeś czekoladkę? Ale nie mlaskamy. Powolutku, poczekamy. Wszyscy chętnie poczekają, aż zjesz czekoladkę. Dobra, to ja teraz...
Nie.
Ty otworzysz, dobrze, ja tylko sprawdzę, co tu może być. Nie tak...
To fajnego, tu jest coś. No to otwieramy.
Coś fajne. Otwieramy, proszę, otwieraj.
No, jeszcze trochę. O, już coś widać. Już coś widać. Wyciągaj, co tam jest? Ale dalej!
Czy to jest cukierek?
Dalej, Marysia! No.
Czy to są cukierki?
Tak, to są cukierki, ale to są takie twarde, ty ich nie pogryziesz. Wymienimy na inne. No, wyciągaj dalej. Tu jeszcze coś jest. Co to jest? Co to jest, Marysia?
Nitki.
Nitka i taki.
Czy ten jest miękki?
Ten nie jest miękki. I to jest...
Czy ten jest miękki?
Nie jest miękki. I to jest, co to jest? Taka jakby broszka, ale ładne. Można z tego magnes zrobić.
Musimy odnosić.
Zaraz zobaczymy. Tak, więc taka broszka świąteczna. Światło trochę kiepskie. Marysia, nie otwieraj, bo to są twarde. Zaraz wymienimy na coś innego. Broszka i do tego zielona mulinka numer... Jaki to jest numer? 15. I cukierki twarde, których Marysia nie pogryzie niestety. No. I co, nagrywasz jeszcze z mamą, czy idziesz? Pokażemy za chwilę poduszkę?
Tak, musiałam się cukierki jeszcze.
Dobrze, no to zjadłaś czekoladkę.
Ale mogę jeszcze coś jeść?
Możesz, zaraz Ci coś dam. Wczoraj jeszcze, jak widzieliście na początku filmu, zrobiłam taką bombkę na kiermasz. Znaczy się z jednej strony mam haft, z drugiej strony mam materiał w takie groszki plus cekiny z gwiazdkami. No i to na kalendarzu udało mi się dokończyć szóstkę.
O.
Marysia, co tu jest?
Szóstka.
A to, co to za postać? A?
A.
Aniołek.
Aniołek.
A to?
Czekaj.
A to?
Nie wiem, co koperta.
Koperta. Tutaj się listy wysyła do Mikołaja. No i na...
Mama, no daj mi coś słodkiego.
Zaraz Ci coś dam. A na Mill Hillu to w sumie tylko troszeczkę tła wczoraj przybyło, więc nie za dużo. Za chwilę jeszcze Wam pokażę piękną poduszkę, którą wykończyła moja mama. Mam ją na łóżku, więc zaraz zrobię zbliżenie. Może Marysia pokaże. Ładną mamy poduszkę?
Muszę ją weźmieć więcej.
Wziąć. To idź tam usiądź i weźmiesz w ręce.
Idę po...
Dobra, to przejdę i pokażę Wam poduszkę.
Jeszcze zanim poduszka, to dzisiejsza taka zdobycz od kolegów z pracy, którzy pracują, można powiedzieć, na wysokościach. Mam piękną jemiołę. No i Marysia tutaj prezentuje poduszkę. Ale nie ruszaj, Marysia, bo ja chcę pokazać całą. Tu mamy. Kto to jest?
Mikołaj, ho, ho, ho!
I co Mikołaj ma tutaj?
Dziesiąty. I ciągam go Renifery.
No i gdzie te renifery jadą? Co tam jest na końcu? Co to jest?
Tomek?
Domek, tak.
Tak.
Czyli tak, to jest haft krzyżykowy na takim ciemnym materiale co drugą nitkę. Tu jest taki brąz, nie wiem, czy dobrze widać. Doszyta jest koronka. To jest wszystko na...
Nie widzę tej koronki.
No tu jest koronka. Tutaj jest zamek i taki gruby materiał fioletowy od tyłu. I to wszystko można wyciągnąć. Marysia, odepniesz zamek? Bo mama musi trzymać tutaj. Daj ci przy tym.
A co tam jest?
No zobaczymy, otwieraj. No ciągnij, ciągnij mocno. Dobra. O, i w środku jest poduszka po prostu, więc to można wyprać. I ta poduszka jest na kiermasz. Później zapniemy. Pokaż jeszcze, Marysia, całą poduszkę. Puść. To jest też podszyte od spodu takim kolorowym materiałem, żeby nie złapać, żeby te nitki nie pokazywały się, więc fachowa robota. Jeszcze może Marysia się wygramoli, to pokażę z bliska. No, trochę wymiętoszona ta poduszka już.
Ja bym chciała już cukierka.
Już byś chciała cukierka, zaraz pójdziemy. No i tak wygląda poduszka z daleka. Jest bardzo ciężka, bardzo duża.
Chyba to jest jakiś lisiak.
To jest cukierek taki twardy, tata zje.
No to otworzę tatusiowi.
No to idź otwórz tatusiowi.
Tak, muszę otworzyć drzwi.
No, Marysia poszła otwierać cukierka. Tego takiego twardego, ona go nie pogryzie. No, więc takim miłym akcentem. Nie wiem, za ile ja tą poduchę, bo to jest naprawdę duża. W porównaniu, przepraszam, że tak z ręki, ale ja nie mam jak zaczepić. W porównaniu z tą, co kiedyś robiłam. Jeszcze tego sprzętu męża nie chcę łapać. To jest naprawdę ogromna.
Ta z tyłu, ten wałek to też jest szyta przez mamę, także no mi maszyna się zepsuła. Ja to miałam wykończyć i powstała taka piękna poducha. No dobra, prezenty otwarte. Marysia może mniej zadowolona, ale ja jej tam coś dam innego i no i tyle. I kolejny dzień zleciał szybko po pracy. Już też byłam ciekawa, co w tej paczuszce będzie. I tym takim optymistycznym akcentem się z Wami żegnam. Także jak to Marysia powiedziała, ho, ho, do jutra. Pa! Marysia chciała powiedzieć, że
Dobra, jadę.
dała radę otworzyć i ugryźć tego cukierka. Także jednak jest zadowolona. No i co, pożegnasz się, bo się nie pożegnał.
Do widzenia.
Ale tu pomachaj, żeby było widać. Tu, no i co mówimy?
Widzenia.
Do jutra. Jutro otwieramy następną, tak?
Tak.